No hej, dzisiaj jest bardzo fajnie. Bursztynków jak mrówków, dosłownie wszędzie są. Tu jest, tu jest, tu, tu są. Wszędzie, po prostu nie zbieram wszystkich, bo tego nie przejrzysz, nie przebierzesz dosłownie. I cały czas morze dosypuje. Tu są jakieś, tu, tu, no mówię, wszędzie, nie? Sobie znalazłem taką <clears throat> plamkę i sobie ją będę cały dzień eksploatował. I to w dzień, ja sobie jeszcze przyjdę tutaj w nocy z latarką. Tak więc do zobaczenia w nocy. Ja pochwalę się jeszcze tak w dzień, co znalazłem przed opublikowaniem tego filmiku. Na razie, heja. No i tak wygląda druga rywka, nie? To mielizna, dosłownie woda sięga mi do ud, do łydek znaczy się. A zobaczcie, jak daleko jestem od lądu. No i tutaj właśnie jest taka mielizna fajna. I za tą mielizną jest bursztyn. Zarąbista sprawa. Zarąbista. No ja wracam do połowu. Dzień dobry, no jestem w domu. Aparat trochę mi zaparował, no bo mnie <laughs> zalało na rywce troszeczkę. No ale tam też strasznie mało bursztynków. I zobaczcie, głównie ten. Głównie to taki drobny, mały bursztynek, nie? Tak okolice 1 grama, 0,7, 0,1 gram. Ale przyjemny dla oczu. I trafił mi się jeden właśnie o taki większy kawałek. Znaleziony w wodzie, tak więc bez, nie wiem co bez. Nie, zmęczony trochę jestem. No i też mam taki bardzo fajny kamyczek. Żółty. Myślałem na początku, że to bursztyn, ale nie ma tej gramatury i wyglądu bursztyna. Ale tak sobie pomyślałem, że go przewiercę i sobie zrobię z niego też jakiś wisiorek.
W sumie z tych kamyków, tych nadmorskich, to by bardzo fajne, no naszyjniki wyszły. Zobaczymy, pomyślę. A tymczasem zabieram się do jedzonka, bo jest godzina 10:10, a ja nic nie jadłem od wczoraj. Na razie, no to... A, jeszcze wieczorkiem się z lampą wypiorę. Tak nie wiem, koło 17, 18, jak się... No, jak odpocznę. Trzymajcie się, heja.